Wolontariusze z Bolesławca drugi rok z rzędu uczestniczą w akcji porządkowania grobów na wileńskim cmentarzu Na Rossie w ramach projektu dofinansowanego przez Narodowy Instytut Polskiego Dziedzictwa Kulturowego za Granicą Polonika Wolontariat dla Nowej Rossy w Wilnie. W projekcie uczestniczą wolontariusze z Bolesławieckiego Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich i uczniowie Zespołu Szkół Mechanicznych oraz Zespołu Szkół Budowlanych.
Na Nowej Rossie mamy tutaj taki mały cmentarzyk wojskowy. Widzicie polskie nazwiska. Żołnierz Wojska Polskiego zginął w 1920 roku, tak? Czyli wojna polsko-bolszewicka. I tutaj po tej części widzicie nagrobki polskie, a tutaj jest część litewska. Część polska została w ostatnim czasie taka odnowiona, ładniej wygląda, ta litewska jest taka troszeczkę biedniejsza, jeszcze starsze nagrobki, ale powiem, na tej części w ubiegłym roku porządkowaliśmy, czyściliśmy i ja mogę powiedzieć, że nasza praca nie poszła na marne, bo teraz jest czyściej niż było w ubiegłym roku.
To zatem widoczny efekt pracy bolesławieckich wolontariuszy. W tym roku porządkowanie cmentarza dotyczyło kolejnej jego kwatery, która wymagała ingerencji ciężkiego sprzętu. Usunięcia wymagał bowiem cały gąszcz samosiejek, które zasłaniały groby.
Tutaj, jak już jesteśmy i pracujemy na cmentarzu, możemy czynnie wesprzeć Polaków, którzy tutaj spoczywają i też możemy pokazać, że o nich pamiętamy w taki sposób, w jaki możemy, bo jednak jest to odległe miejsce od naszego państwa, ale jednak za pomocą takiej inicjatywy możemy pomagać ludziom, którzy są tu pochowani i o których często nikt nie pamięta.
Wolontariuszy przy pracy odwiedziła ekipa telewizji TVP Wilno i rozmawiała z uczniami z Bolesławca.
Jestem tutaj po raz pierwszy i przybyłam tutaj, aby pamiętać i głosić to, że pamiętamy o naszych rodakach i że to, że zmarli, to nie znaczy, że już przy nas ich nie ma, bo my jednak pamiętamy historię i chcemy głosić to dalej i tą naszą kulturę, historię, która jest bardzo ciekawa, a wiele osób nie zna po prostu jej. Również poznajemy tutaj Litwę, kulturę, okolice, które są bardzo piękne. Na przykład dzisiaj zwiedzaliśmy miasto i budynki, historia, kultura jest nie tylko litewska, ale też nasza polska.
Telewizja Polska w Wilnie wyemitowała już materiał o pracy bolesławieckich wolontariuszy na Nowej Rossie.
Na Nowej Rossie trwają prace odkrzaczania organizowane przez wolontariuszy Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich oddział w Bolesławcu oraz młodzież z Zespołu Szkół Mechanicznych i Budowlanych z Bolesławca. Relacja Katarzyny Wolejko.
W letnim sprzątaniu cmentarza na Nowej Rossie bierze udział 17 wolontariuszy. Kontynuują oni prace rozpoczęte w ubiegłym roku.
Jest tam no, mnóstwo krzewów, chaszczy, które no, niestety uniemożliwiają dostęp do grobów. Tak? Są groby, które widać mniej, więcej, a których właściwie nie widać wcale.
Jestem tutaj po raz pierwszy. Warto pamiętać o przodkach naszych, o których wiele osób jednak nie pamięta.
Praca na cmentarzu to jednak nie jedyna aktywność Bolesławian. Poza nią zwiedzają Wilno i okoliczne miejscowości. Jednym z takich miejsc były wileńskie Ponary, gdzie w czasie II wojny światowej doszło do masowych mordów Polaków przez Niemców i kolaborujących z nimi Litwinów.
Według danych Sowieckiej Komisji Specjalnej w tym dole o średnicy 25-30 metrów i głębokości ponad 5 metrów mogło zostać zamordowane do 25 tysięcy ofiar. W jednym tym dole. Teren wokół dołu został zniszczony w 1985 podczas realizacji projektu architektonicznego przebudowy miejsca pamięci w Ponarach.
Wolontariusze byli też w Kopciowie, gdzie pochowana została Emilia Plater, i w Mejszagole, z którą mocno był związany ksiądz Józef Obrębski, nazywany patriarchą Wileńszczyzny. Akurat w czasie pobytu Bolesławian w Wilnie na placu katedralnym odbył się słynny polonez tańczony przez maturzystów polskich szkół w Wilnie. Tym razem w tan ruszyły 144 pary z 7 polskich szkół.